Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się fenomenalnym, genialnym utworem. Wiem, że mówiłem to po prostu milion razy, ale to jest po prostu, jeśli miałbym wybrać dziesiątkę takich ulubionych utworów popowych, to na pewno ten utwór znalazłby się na tej liście. I dziś zajmiemy się utworem zespołu Alphaville pod tytułem Big in Japan. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu. Jest to akordzik D małe, A małe, A duże, A jest duże, C duże i G małe. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe długie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry oraz połówka tego bicia, czyli trzy razy na dół i raz do góry. Utwór dzielimy sobie na trzy części. Zwrotka, przedrefren i refren. Zaczynamy. Zwrotka. D, całe bicie, Ice, C i A. I to powtarzamy jeszcze raz. Ice, C i A. I wchodzimy na to samo, tylko na połóweczki, czyli D, Ice, C, A, Ice, G małe i całe A.
Winter city sights, crystal bites of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I've ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it is the history. Here's my comeback on the road again.
Motyw przedrefrenowy i motyw refrenowy gramy tak samo i jest on bardzo podobny do tego zakończenia, tego jak wchodzimy na te właśnie połóweczki bicia w tym motywie zwrotkowym, tylko w pierwszej linijce zamiast akordu A na końcu mamy, e, znaczy A durowego, mamy akord A małe. I mamy tak, połóweczki bicia D, Ice, C, A małe, Ice, G małe i A całe bicie.
Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. Oh, you're big in Japan tonight. Big in Japan, be tight. Big in Japan, all the eastern sea so blue.
I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. No piosenka jest fenomenalna, ja oczywiście nie potrafię tak fajnie śpiewać, ale drogie dzieciaczki, na pewno wy sobie z tym poradzicie. Słuchajcie tę piosenkę, grajcie po prostu, to jest mistrzostwo świata. Na razie trzymajcie pałatki.